Jak oceniasz na gorąco swój występ dzisiejszy?
E, na pewno nie było idealnie, no bo kompletu nie było, natomiast nie o to chodziło. E, już nieraz mówiłem, że dla mnie najważniejsze jest zdobywanie doświadczenia i tak naprawdę metoda małymi kroczkami do przodu myślę, że jest adekwatna, po prostu e, praca nad sobą, nad sprzętem, ze sprzętem, na torze i tak dalej, e, po prostu później procentuje i na tym się muszę skupić.
Jesteś zadowolony czy niezadowolony ze swojego występu dzisiaj?
Nie mogę powiedzieć, że jestem niezadowolony, dlatego że było lepiej niż w poprzedniej, poprzednich występach. E, Natomiast cały czas gdzieś tam e, nie wyrosną mi teraz skrzydła i już nie będę chodził nie wiadomo jak wysoko z głową podniesioną. Natomiast jestem zadowolony i wiem, że moja praca, którą wykonuję, po prostu powoli, małymi kroczkami będzie przynosiła dalszy skutek.
Powiedz mi, jak dzisiejszy tor, jak oceniasz jego przygotowanie?
Tor leżał pod plandeką, więc tak naprawdę toromistrzowie nie mieli za dużego wpływu na to, co się będzie działo. Ja nieraz mówiłem i nieraz było widać po moich wynikach, że mi na cięższych torach idzie po prostu lepiej. Więc tor był równy dla wszystkich, były miejsca bardziej niebezpieczne i mniej, natomiast mi pasował i, i mówię, gdzieś tam ta praca też po prostu procentuje.
A jak nastawienie przed kolejnymi meczami?
Myślę, że najważniejsza jest ta głowa spokojna, żeby gdzieś tam nie, nie spalić się już przed samymi zawodami i tak naprawdę e, wiadomo, że będą jeszcze ciężkie mecze, natomiast mówię cały czas o tym doświadczeniu i, i myślę, że to jest najważniejsze.